Dzisiejsze pytanie jest, czy Stany Zjednoczone to jest najbardziej rasistowski kraj na świecie? I odpowiedź oczywiście jest nie. Okej, i to koniec dzisiejszego filmiku. Nie, okej, żartuję. Oczywiście to nie jest koniec dzisiejszego filmiku, ale pytanie, czy Ameryka jest najba- najbardziej rasistowski kraj na świecie, to jest... No wiesz, moi menadżerowie z Instytutu Lingwistyki chcieli, żebym nagrał ten filmik, bo pewnie będzie się dobrze klikał. Może to nie jest dobre pytanie. Oczywiście, że to nie jest najbardziej rasistowski kraj, ale czy rasizm w Stanach istnieje? Może to jest lepsze pytanie i też, jak ja uważam, Ameryka porównuje z rasizmem do innych krajów. To znaczy, czy uważam, że inne kraje są bardziej rasistowskie. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Czy Ameryka jest najbardziej rasistowskim krajem na świecie? Oczywiście, że nie. I czemu jestem taki pewny? Myślę, że kraj, który jest tak bardzo wymieszany jak Stany Zjednoczone i jest tyle ludzi z innych miejsc, jest tyle różnych religii, kolory skóry i tak dalej. I też w Stanach to jest nic nowego. Od zawsze w Stanach to była mieszanka kultur. To myślę, że jest trudno, żeby być najbardziej rasistowskim krajem na świecie, jak twój sąsiad jest inny niż ty. I sam fakt, że tak jest, to ludzie muszą być przynajmniej trochę, albo nawet bardzo tolerancyjni. Ale też musimy zdecydować, co to znaczy rasizm. Czy rasizm znaczy, że są jakieś przestępstwa przeciwko czarnym ludziom, albo Azjatom, albo tak dalej? Jak to jest rasizm, to oczywiście będzie najwięcej takiego rasizmu w krajach, które są najbardziej wymieszane. Bo przez to, że te kraje są wymieszane, to takie przestępstwa mogą się zdarzyć. Ale jak mieszkasz w kraju, gdzie wszyscy są tacy sami, powiedzmy Północna Korea, to tam byśmy mogli powiedzieć, że w ogóle nie ma rasizmu. Ale to jest oczywiście przez to, że wszyscy w Północnej Korei to są północnymi Koreańczykami. Ko- Koreańczykami? To w takim razie kraje, które są wymieszane, byśmy mogli powiedzieć tak bez problemu, są bardziej rasistowskie. Czy są takie przestępstwa w Stanach, albo w Niemczech, albo w Anglii? Pewnie tak. To wtedy byśmy mogli powiedzieć, o, oni są najbardziej rasistowscy. I ci, którzy mieszkają w kraju, gdzie wszyscy są tacy sami, oni w ogóle nie są rasistami. Ale chyba wiemy, że tak rasizm chyba nie działa. To drugie pytanie jest, czy rasizm znaczy, że Jakiś kraj, że ludzie w tym kraju mają jakąś negatywną opinię o innych rasach, albo może nie lubią tych ludzi, którzy są część innej rasy albo część innej grupy i nie chcą, żeby oni byli w ich kraju. I wtedy, czy to jest rasizm, czy xenofobia? Albo może rasizm i xenofobia? O, sorry, po polsku się mówi ksenofobia, po angielsku się mówi xenophobia. Someone can be xenophobic. Albo jak kogoś nie lubisz przez ich religię, to czy to jest rasizm? Chyba nie, bo religia to nie jest rasa, nie? Może powiem tak, mi się wydaje, że ludzie używają słowo rasizm i rasistowski tak za często, nawet jak to nie jest prawda. Na przykład ja mieszkałem w Filadelfii, w polskiej dzielnicy i było bardzo, bardzo dużo Polaków i przez to niektórzy ludzie nas nie lubili. I czasami mogłeś czuć tą dyskryminację albo jakąś nienawiść może. Kiedyś komuś ze Stanów mówiłem o tym i oni powiedzieli, o, to oni byli rasistami. I ja powiedziałem, co? Rasizm? Zaraz, zaraz. Czy ty uważasz, że ja jestem część innej rasy, bo jestem Polakiem? Tak, czy ty nie myślisz, że jestem biały? Tak ja nie rozumiem. To jak słyszę takie rzeczy, to myślę, a okej, to, to widocznie wszyscy są rasistami, nawet jak to nie jest związane z rasą. To nie dziwię się, że ludzie mogą myśleć, nie wiem, że o, wszyscy są <laughs> rasistami, bo kogoś nie lubią i mimo to, że w ogóle nie jest związane z rasą, o, oni są rasistami teraz, to okej, to wtedy może Ameryka jest najbardziej rasistowski kraj, ale nie sądzę, nawet wtedy. To jak rasizm jest to, że nie lubisz jakąś grupę, mimo to, że tak w ogóle nie znasz tej grupy i z nimi nie spędzasz czas i nie znasz ich kulturę, ale mimo wszystko ich nie lubisz i masz negatywną opinię o nich i nie chcesz, żeby oni byli w twoim kraju albo tak w twojej dzielnicy, to myślę, że nie, Ameryka nie jest najbardziej rasistowskim krajem. Prawdopodobnie kraje, gdzie wszyscy są tacy sami, to one są najbardziej rasistowskie. Na przykład Północna Korea albo Japonia. Niektórzy ludzie mówią, że Polska jest bar- bardzo rasistowskim krajem. I czy naprawdę jest? Nie wiem, z mojego doświadczenia nie, ale prawda jest taka, że w Polsce, mimo to, że dużo Polaków nigdy nie poznali kogoś, kto nie był biały, nigdy nie mieli rozmowy albo konwersacji z kimś, kto nie jest biały, to mimo wszystko mają o nich negatywną opinię. I nie mówię, że to jest większość Polaków, albo nawet bardzo dużo Polaków, ale powiem wam tak, w Stanach nigdy nie słyszałem, żeby ktoś powiedział, ja jestem rasistą. Oczywiście rasizm istnieje, oczywiście, że tak, rasizm istnieje wszędzie. I pewnie od czasu do czasu może jakiś biały człowiek w Stanach powie, wiesz co? I potem tak popatrzy.
Żeby zobaczyć, że nie ma tych ludzi i powie, no wiesz, nie jestem rasistowski, ale... Ale w Polsce to kilka razy w moim życiu słyszałem, żeby ktoś powiedział, no, ja jestem rasistą i jestem z tego dumny. I tego akurat w Stanach nigdy nie słyszałem. Czy to znaczy, że <laughs> Polacy są bardziej rasistowscy niż Amerykanie? Nie, po prostu myślę, że niektórzy Polacy są bardziej otwarci tym, żeby powiedzieć, że są rasistami. O, Kicia to jest. Cześć Kicia, hej. To może są bardziej otwarci, żeby powiedzieć, że są rasistami, albo żeby powiedzieć jakiś rasistowski żart, albo powiedzieć, że na przykład kogoś nie lubią przez to, że gdzieś coś słyszeli. I pewnie jest im łatwiej to powiedzieć, bo po pierwsze nie ma tych ludzi w Polsce, prawie. Nie muszą zrobić tak. Poczekaj. Okej, ich nie ma, ja ci powiem. Nie, po prostu możesz powiedzieć jakiś głupi żart o Żydach albo o czarnych ludziach i nikomu to nie będzie przeszkadzało. Albo może prawie nikomu. Ale też oczywiście, jak ktoś opowiada żarty, to też nie znaczy, że jest rasistą chyba, nie? To jak oceniamy, jak bardzo rasistowski kraj jest, przez to, że opowiadają rasistowskie żarty, to na pewno Polska wygrywa w porównaniu do Stanach. To jak w taki sposób myślimy o rasizmie, to na pewno kraje, gdzie, które są bardzo homogeniczne, to byśmy mogli powiedzieć łatwo, bez problemu, że one są bardziej rasistowskie. Jakbyś nie wiedział, jak się mówi homogeniczne, to po angielsku się mówi homogeneous. Homogeneous. Też słyszałem, że niektórzy ludzie mówią, że rasizm nie jest indywidualny, bo z jakiegoś powodu są różne definicje rasizmu. Ja myślałem, że rasizm jest jak po prostu nienawidzisz jakąś rasę, ale niektórzy ludzie mówią, że rasizm znaczy, że w jakimś kraju ten kraj jest zbudowany w taki sposób, żeby tak pomagać jednej grupie i żeby tak szkodzić drugą grupę. I że pod tym względem rasizm jest taki bardziej oficjalny, że rząd stworzył system, który jest rasistowski tak cały czas. To wtedy chyba byśmy mogli powiedzieć, że te kraje, które są bardzo homo- homogeniczne, to w ogóle nie są rasistowskie, bo wszyscy są tacy sami w tym kraju i nie ma innych ludzi, albo prawie ich nie ma. To wtedy byśmy mogli powiedzieć, że Północna Korea w ogóle nie jest rasistowska. Ale jak rasizm jest to, że nienawidzisz jakąś grupę, to z tego co wiem, ludzie z Północnej Korei nienawidzą Amerykę i Amerykanów i prawdopodobnie wszystkich białych ludzi. To wtedy byśmy mogli powiedzieć, że o, na pewno są rasistami. To w takim razie ja chyba nawet nie wiem, co to jest rasizm. Czy ja nie mogę odpowiedzieć na pytanie, który kraj jest najbardziej rasistowski. Bo myślę, że może w krajach, gdzie wszyscy są tacy sami, to hej, jak jesteś inny, możesz się spotkać z rasizmem. Słyszałem, że w Polsce Ludzie byli obrażani w publicznych miejscach przez to, że nie byli biali. Albo nawet miałem jakiegoś znajomego z Hiszpanii i po prostu było widać, że on nie jest Polakiem, po prostu ciemniejszą skórę. I kiedyś sobie szedł ulicą i jakiś taki, nie wiem, jakiś pijany żul albo coś tak napluł na niego i jakoś, jakoś go, jego wyzwał, nie pamiętam jak. Chyba powiedział, że on jest małpą albo coś takiego. To czy takie rzeczy się zdarzają w Stanach? Ja myślę, że dużo mniej niż na przykład w kraju, gdzie wszyscy są tacy sami. I to jest przez to, że to nie jest nic dziwnego, żeby zobaczyć Hiszpana w Stanach albo kogoś, kto ma ciemniejszą skórę, to wiesz, nikt nie jest zaskoczony, bo to co, on wtedy by musiał opluć tak co trzecią osobę? Po prostu by ci zabrakło śliny wtedy. Ale czy w Stanach ludzie mają jakieś negatywne opinie o niektórych rasach? Pewnie tak. To pytanie jest, który kraj ma więcej negatywnych opinii o, o jakąś rasę? Polska, Stany, Japonia? Ja nie wiem. To myślę, że pytanie jest, czy Ameryka jest najbardziej rasistowski kraj? O, nie, okej, to jest oczywiste. Nie jest. Mi się wydaje, że te kraje, które są najbardziej homogeniczne, to są najbardziej rasistowskie. I też, to jakbyś poszedł na przykład do jakiegoś stanu albo do jakiegoś miasta w Stanach, gdzie wszyscy są tacy sami, na przykład jakieś miasto, że wszyscy są biali, wszyscy są z tego miasta, się wychowali w tym mieście, ich rodzice się wychowali w tym mieście, ich dziadkowie i tak dalej, to wtedy tam też będzie więcej rasizm niż w Nowym Jorku. Prawdopodobnie. I pewnie tak samo jest w Polsce. Ja myślę, że ktoś z wioski w Polsce pewnie ma więcej negatywnych opinii o innych rasach niż ktoś, kto mieszka w Warszawie. Bo w Warszawie to jest większa szansa, że będziesz miał jakąś interakcję z tymi ludźmi. Ale też jak masz większą interakcję z innymi ludźmi, to wtedy możesz mieć jakieś stereotypy przez twoje doświadczenia. I wtedy to też może być rasizm, bo mówisz, o, wszyscy czarni ludzie tak się zachowują, bo takie miałem doświadczenia, bo wszyscy ludzie z tego kraju się tak zachowują, bo takie miałem doświadczenia. Albo mówisz, a wiesz, przeważnie ludzie z tej grupy to oni są tacy, ale nie ten taki mój jeden kolega, on jest, on jest lepszy, on jest inny, on jest dobry. To myślę, że byśmy wszyscy musieli zdecydować, że rasizm znaczy to i to. I dopiero wtedy byśmy mogli powiedzieć, które kraje uważamy są najbardziej rasistowskie. Ale nawet wtedy nie uważam, bo jestem pewny, że Ameryka by nie była najbardziej rasistowskim krajem. Ja myślę, że nawet, nawet nie by, by nie było gdzieś tam blisko góry. Na pewno nie. To czy dyskryminacja istnieje w Stanach? Pewnie od czasu do czasu tak. Tak samo jak w Polsce. Czy ludzie mają jakąś opinię o innej rasy przez stereotypy albo przez jakieś ich doświadczenia? Pewnie, że tak. I na pewno w Polsce też, i na pewno w Japonii też. Ja myślę, że po prostu rasizm istnieje wszędzie. I mi się wydaje, że w większość krajach na świecie większość ludzi nie są rasistami. I myślę, że w większość krajach na świecie, jakby ktoś powiedział coś rasistowskiego w grupie ludzi, to na pewno inni ludzie by powiedzieli, hej, ale czemu tak myślisz? I na pewno by była dobra mądra konwersacja o tym. Nie zawsze, bo niektórzy ludzie po prostu są chujami i powiedzą, nie, ja tak uważam i tyle. Ale myślę, że większość ludzi by mogli mieć inteligentną rozmowę a propos rasy, i a propos religii, i a propos imigrantów, i ksenofobii i tak dalej. I myślę, że to nie jest takie czarno-białe. To daj znać, co ty myślisz w komentarzach, bo też czasami słyszę, że na przykład Polacy, ja myślę, że Polacy są uczuleni na to, że ludzie mówią, że Polska to jest rasistowski kraj. Potem ludzie mówią, nie, my nie jesteśmy rasistami, nikt w Polsce nie jest rasistą. I tak myślę, a, to, to chyba nie znasz tych ludzi, których ja znam w Polsce. Czy ja uważam, że Polska jest rasistowskim krajem przez tych znajomych, których ja poznałem w Polsce, którzy są rasistami i mówią, że są rasistami? Oczywiście, że nie. Nie, ja nie oceniam Polskę w taki sposób, bo większość Polaków tak nie myślą. Ale czy może mają jakieś inne pomysły związane z rasą, albo z religią, albo z kulturą, niż na przykład w kraju, gdzie ludzie są przyzwyczajeni do tego, że jest mieszanka ludzi? Na pewno. Napisz w komentarzach, co ty o tym myślisz i też oczywiście zapisz się na naszego webinara. Link jest na dole w opisie. Nie martw się, tam nie będziemy mówili o rasizmie, tam tylko się nauczysz, jak szybko i efektywnie się uczyć nowego języka. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.